Lokalne Biuro Rewitalizacji przy ulicy Hercena 13 już otwarte. Teraz to właśnie tu mieszkańcy mogą przyjść, by dowiedzieć się, jak za kilka lat zmieni się Przedmieście Oławskie.
W ramach lokalnego programu rewitalizacji zostanie przeprowadzony szereg działań inwestycyjnych, tak jak remonty podwórka, remonty kamienic, powstanie centrów aktywności lokalnej, czy przede wszystkim duży projekt zagospodarowania nabrzeża rzeki Oławy. Ale chcemy także aktywizować mieszkańców, aby również sami włączali się w ten proces rewitalizacji i podejmowali drobne inicjatywy na swoich podwórkach.
W nowym biurze mieszkańcy mogą też zgłosić swoje pomysły na rewitalizację Przedmieścia Oławskiego. Wystarczy wyjść na ulicę, by dowiedzieć się, jakie są ich oczekiwania.
Chyba te kamienice przede wszystkim, ten zewnętrzne, no i to otynkowanie, no wie pani, no to wszystko, bo już o takich rzeczach jak od środka to nie mówię, wie pani, od podwórka, dlatego że to jest koszmar.
Podwórka. Podwórka dla dzieci i plac zabaw.
Są piece stare, które są popękane, stare rury, stare piony.
No, żeby porządki były, no bo wyremontowane całe dzielnica, no nie? Elewacja.
Niektórzy mieszkańcy na własną rękę próbują wymienić w starych kamienicach okna albo piece, ale sami często niewiele mogą wskórać.
Próbowałam po prostu doprosić się w administracji, kazano mi złożyć na projekt, na który mnie nie stać, bo mam dwie osoby niepełnosprawne i po prostu ten projekt to jest dla mnie bardzo duży wydatek.
Od czasu zakończenia wojny kamienice na Przedmieściu Oławskim niewiele się zmieniły. Bez dodatkowej scenografii mogą stanowić plenery w filmach wojennych. 2 lata temu zdjęcia kręcił tu m.in. Steven Spielberg.
Obecnie jesteśmy na etapie aplikowania o środki z Unii Europejskiej. Pracujemy nad projektami 6 wnętrz podwórzowych, nad dużym projektem zagospodarowania wnętrz kwartałowych. Opracowujemy 2 projekty wielofunkcyjnych miejsc aktywności społecznej.
Konsultacje społeczne potrwają do 19 listopada. Czy okażą się efektywne, przekonamy się niebawem. Klaudia Nawrocka, Echo24.